Dobrze się czujesz?
Czekaj, jestem fotografem.
Kto będzie pił herbatę?
My pijemy Tymbarka. I wody.
Herbatę kto będzie pił?
Komu nalać tym barka?
Ciepłą.
Ja mam nalanej.
Komu tym barka nalać?
Kinga.
Mi nalej, koniu.
Podaj.
Herbata? Nie?
Kądziu, dobra.
Gabrysia?
Nie, dziękuję.
Gabrysia nie wyspała się. Widać.
No.
Ma oczy takie.
No, wszyscy są.
Nieożywiona. Mm.
Skąd się to
Boże, kochany, flesza mi włączyłaś.
Jak my poszliśmy, jak my poszliśmy spać koło pierwszej.
A.
Rozciągam się.
Wiesz, o której my poszliśmy spać, kochany?
Po pierwszej.
Ej, kurde, nam całą noc się łóżko zawalało i musieliśmy później się przemieszczać.
Tak?
Anita spała tu.
Nawet łóżko nam wnieśli.
I musiałam spać z Olą.
Co?
Spała u Oli, spała tu, potem spała,
A, a te, to się zapadało łóżko.
To jest moje.
potem spała tutaj sama, spałyśmy, y, potem spała jeszcze raz tam.
Potem spała jeszcze raz. To jest Oli.
To jest ciężkie jesteś.
Ty tą ręką musisz machać.
Tak. Ja akurat nie, bo spałam
Anita, ty...
No ty na ziemi
z koniu.
Ale to zdjęcie robisz.
spałaś, ty na ziemi spałaś.
Jak żyrafa, tak.
Włączyłaś.
Patrz. Aga, uśmiech.
Nie!
Proszę.